Witajcie. Jesteśmy przy moich drzewkach owocowych. Tu jest wiśnia groniasta, deserowa, ponoć bardzo słodka. Przyrosty ma na razie malutkie, ale do końca lata myślę, że szykuję już gnojówkę z pokrzywy. To jest porzeczka czarna, duży krzaczek, bardzo duży. Tutaj jest następne drzewko. To jest wiśnia North Star, też deserowa, bardzo słodka. Tutaj dookoła wykopałem takie dołki. Jeszcze muszę je wyzrębkować. Mam dużo zrębki, wysypię je. Już się zbieram tak dłuższy czas, ale może to nastąpi kiedyś. Tutaj jest już jabłonka. Muńka. Twarde i chrupiące owoce, prawdopodobnie krucha. Tutaj jest też jabłoń. Tutaj przyrościk, jak widać, nieduży, ale jak zasilimy gnojówką z pokrzywy, to pójdzie elegancko. To jest Cortland, też twarde i czerwone owoce. Tutaj przyrosty już, jak widać, dużo większe. Ładniej idzie w zieleń. Nic jej nie bierze, żadne choróbsko na razie. To jest malinowa malinówka. Bardzo słodkie owoce. Podlane dopiero. Tutaj jest brzoskwinia Saturn w kształcie takich płaski owoc. Dopiero pierwszy rok. O, kogut się bije. Pierwszy rok dopiero u mnie, nie ma żadnej kędzierzawości, jak widać. Ładne listki. Opryskana była wczesną wiosną. Tutaj też bardzo ładne listki zielone. O, jakieś mrówki widać. Mam nadzieję, że nie będzie mszyca. Nie, to czerwona mrówka. To jest brzoskwinia Feniks. Okrągła. Czerwone okrągłe owoce. Tu bez czarny. Tutaj też jest jabłoń. Tą dostałem od wujka. Także nie wiem, co to jest.
Tutaj też jest jabłoń. To jest gala. Tu będzie też owocek. Należy się pourywać te owoce, ale no chcę zobaczyć, co to będzie. Czy zdoła w ogóle wyhodować ten jeden owoc. O, tu jest wyzrębkowany, jak widać. Trochę obornika było dane. <coughs> Tu jest gruszka. Paten się nazywa, bardzo duże owoce ma. Tutaj w trawie czereśnia. Tu nie wjechałem z kosiarką. Tu mamy śliwkę. Tutaj jest czereśnia. Vega. Tutaj jest Regina. Ona jest taka trochę chorowała troszeczkę i dopiero drugi rok tak w miarę jest jej dobrze. O, a tutaj jest burlat. Tutaj ma aż dwa owoce. Gdzieś tam. O, tutaj. Chociaż będzie co zjeść. <laughs> Spróbować, jaki ma smak chociaż. Gdzieś tam jeszcze widziałem kilka czereśni. O, tutaj jest jedna. Opryskana była na mszyce, bo niesforne są takie, że włażą wszędzie. O, tu jest zawinięty. Mam nadzieję, że nie ma. Nie, nie ma. Jakaś pojedyncza tylko. Zgniotłem ją. No wiadomo, nie da się do końca opryskać idealnie. No ale tak to jest zdrowa. Przyrosty ma w miarę. Tutaj jakieś hortensje. No, wyostrz się jakoś. Tutaj trochę malin. O, tutaj pomidorki. No nie chce się wyostrzyć. O, pomidorki 8, 9, 10 sztuk. Tutaj jeszcze z tej strony ogrodu nikt nie wie, że to tutaj jest, bo zawsze tylko borówki pokazuję. No tutaj czeresienki. A tutaj w rządku tutaj owocowe jabłonki. No jeszcze pokażę może. O, tutaj już na tej Owocki dwa zostawiłem, o trzy, żeby zobaczyć, spróbować, jak to smakuje. I chyba na tej zostawiłem też, o, tutaj jeden owocek. Chyba na tej tylko jeden, a było dużo było zapylonych, aż się zdziwiłem. Także chociaż do spróbowania będzie ten pierwszy rok. Także cieplutko pozdrawiam. Do zobaczenia.